Tak przedstawia się strona B W A P, która posłuży nam jako cel ataku słownikowego. W polu adresu widzimy adres strony i nazwę podstrony logowania. Na stronie B W A P dane do logowania są jawnie podane, lecz my spróbujemy samodzielnie uzyskać dostęp za pomocą narzędzia Hydra. Po podaniu nieprawidłowych danych pojawia się alert, że dane logowania są nieprawidłowe. Wykorzystamy to w swoim ataku. Aby zaoszczędzić Państwa czas, odpowiedni payload został przygotowany wcześniej. Zawiera on adres serwera wraz z podstroną, którą zamierzamy zaatakować. Zawiera również sentencję zawartą w kodzie strony, która pojawia się, gdy nastąpi nieudane logowanie. Po wykonaniu przygotowanego payloadu otrzymujemy poszukiwane dane do logowania. Login i hasło były bardzo proste, więc do ataku można wykorzystać słowniki zaimplementowane w systemie Kali Linux, na przykład wordlist. Jeżeli na swojej stronie posiadasz słaby login i hasło, czyli takie, które są krótsze niż dwanaście znaków zawierających znaki specjalne, zmień je jak najszybciej.